O nie. W pierwszym momencie pomyślałam, że to woła ktoś obcy, gdyż nigdy nie słyszałem takiej nuty w głosie Ine. Moja towarzyszka klęczała, wpatrując się w majaczące w mroku kurhany, oświetlone słabym blaskiem niezwykłych zniczy. Księżyc zachodził, jego poświata przygasała. Ine wskazała na zachód. Teraz ja zauważyłem sylwetki prześlizgujące się między mogiłami, widoczne tylko wtedy, gdy mknęły od jednego cienia do drugiego. Zaniepokoiłem się, gdyż wydało mi się, że okrąża nas tłum liczny jak drużyna wodza klanu. Wyjątkowo trudno było je dostrzec, nawet widząc ich upodobanie do mroku. Dlatego nie wiedziałem, czy mamy do czynienia ze stadem dużych drapieżników, ludźmi, a może jakimiś innymi istotami wypuszczonymi na to pustkowie przez moc, która już odegrała pewną rolę w moim życiu. Widzę, odparłem szeptem. Wprawdzie najbliższa z ruchomych sylwetek znajdowała się dość daleko od kurhanu, na którym się schroniliśmy, ale nie chciałem, by usłyszały nas uszy bystrzejsze od moich. Dziewczyna przysunęła się bliżej i klękając obok wielkiego głazu musnęła ramieniem moje udo. W przyćmionym niebieskim świetle wyglądała staro. Jej twarz była blada i ściągnięta. Wydawało się, że wydarzenia tej nocy odebrały jej młodość i dziewczęcy wdzięk. Utkwiła we mnie wzrok. Sam widzisz. Dostrzegłem w jej oczach złośliwy błysk. Przyszli po mnie. Oparła ręce na brzuchu, chroniąc, osłaniając dziecko, które rzekomo nosiła w łonie. Ja mam urodzić im przyszłego pana. Oni o tym wiedzą. Uciekaj, panito, ratuj się póki czas. Nawet ja nie zdołam cię obronić przed ich zemstą. Najwyraźniej uważała, że nadeszła chwila triumfu sił, z którymi tak niebacznie się związała. Ja jednak nie zamierzałem uciekać. W przeciwieństwie do innych nie miałem pewności, czy to, co zbliżało się w mroku, było potężnym zastępem sług ciemności. Zaklęta czara poruszała mi się w rękach. Przysiągłbym, że trzymałem ją mocno i nie mogła przemieścić się przypadkiem. Odchyliła się ode mnie otworem i zwróciła ku mnie bokiem, na którym znajdowała się twarz łowcy. Te oczy, one widziały, spojrzały na mnie. Nie mogłem odwrócić od nich swojego wzroku, chociaż czułem, że powinienem obserwować istoty, które skradały się między kurhanami. Zastanawiając się nad sobą, uwierzyłem, że zmieniłem się pod pewnym względem. Przestałem być niedoświadczonym młodzikiem, który zawiódł swego pana i został przezeń skazany na wygnanie. Teraz istotnie stawałem się... Nie! Usiłowałem krzyknąć głośno, wyzwolić się spod władczego spojrzenia oczu, które musiały być tak, musiały być tylko metalem. Wprawdzie zręcznie obrobionym, bo oczy wyglądały jak żywe, ale jednak metalem. Nie były więc żywe, nie mogły sięgnąć do mojego umysłu, przygotowując tam miejsce. Miejsce dlaczego? Pytania bez odpowiedzi kłębiły się w mej głowie.
Narastała we mnie jakaś siła. Nie wyłącznie siła, lecz jeszcze coś. Pojawiła się jakaś świadomość, która starała się dopasować swoją osobowość do mojej. Ale ja nie byłem naczyniem, jakiego oczekiwała i potrzebowała. W moim umyśle pozostała jakaś bariera. Moja osobowość, cząstka będąca Elronem, przywarła do tego muru obronnego, jak ostatni z drużyny wojownik, zdecydowany raczej zginąć, niż oddać posterunek nieznanemu napastnikowi. Przez jakiś czas obca świadomość próbowała mnie wchłonąć, póki wreszcie nie przekonała się o daremności swych wysiłków. Wykorzystała jednak najlepiej, jak potrafiła, pozycję, którą musiałem porzucić. Zdałem sobie sprawę, że zamieszkała we mnie siła, której nie rozumiałem. Siła zdecydowana użyć mnie do osiągnięcia swoich celów. A może tamten ktoś gotów byłby posłużyć moim zamierzeniom? Nie ufałem tej ostatniej myśli. Mogła być podstępnie podesłana przez napastnika. Nie byłem zaś ani czarownikiem, ani bardem, którzy by umieli otworzyć swoje umysły i wolę niewidzialnej mocy podporządkować własnej. Ine poderwała się z ziemi. Zanim zdążyłem się poruszyć, wyciągnęła ramiona do góry, zwrócona twarzą tam, gdzie ukrywało się najwięcej dziwnych cieni, i zawołała głośno. Hej, hola, z księżyca zrodzony, blask niosący, tutaj jestem! Wsunąłem szybko niesamowitą, niebezpieczną czarę za koszulę i sięgnąłem po dziewczynę. Teraz już nie starałem się jej oszczędzać. Chwyciłem ją za szyję od tyłu i zgiętym ramieniem przyciągnąłem do siebie. Ina upodobniła się do współplemieńców gru, szarpiąc się, prchając, próbując mnie podrapać. Stoczyliśmy zawziętą potyczkę, ale zwyciężyłem. Byłem w końcu od niej silniejszy. Podczas tej szamotaniny opończa zsunęła się na ziemię i okręciła wokół naszych stóp. Upadłem do tyłu na płytę z niebieskiego kamienia, nadal ściskając w objęciach śliskie od potu ciało kuzynki. Nie puściłem jej, nie zdołała też rozluźnić mojego uścisku, by odwrócić się do mnie twarzą i zaatakować paznokciami. Odniosłem wrażenie, że trzymam w ramionach szaloną kobietę, gdyż moja branka w niczym nie przypominała tej innej, którą dobrze znałem. A może tylko tak mi się wydawało? Powiał zimny wiatr i chmury przesłoniły księżyc. Jedynym źródłem światła stał się widmowy blask gigantycznej zniczy. Ina jeszcze dwukrotnie próbowała wezwać sługi ciemności, ale ścisnąwszy jej gardło, szybko zdusiłem te wołania. W końcu chyba straciła przytomność, gdyż zwisła bezwładnie w moich ramionach. Rozluźniłem nieco objęcia, chcąc się przekonać, czy nie udaje. Nie poruszyła się jednak, więc podniosłem się, pociągając ją za sobą. Jej rozgrzane walką ciało wydzielało dziwny, mocny zapach jakiegoś wonnego olejku. Dyszała ciężko, z trudem, jakby nie miała czym oddychać. Prócz ciężkiego oddechu dziewczyny usłyszałem jeszcze coś. Z daleka dobiegł mnie głos rogu, z którym już raz się zetknąłem. To było wtedy, gdy zostałem uwięziony razem z Gateą i śmierć krążyła wokół nas i kiedy po raz pierwszy szukałem pomocy zaklętej czary. Róg zagrał czysto i wyraźnie. Z zachmurzonego nieba zaczął padać zimny deszcz. Jednym szarpnięciem postawiłem Inę na nogi, po czym podniosłem z ziemi opończę, którą na nią zarzuciłem.
Okryj się, rozkazałem chrapliwie. To miękkie, pachnące ciało w moich objęciach przypominało mi pokusę, którą mieszkaniec Czarnej Wieży nasłał na moją zgubę. Gdybym tu i teraz dał upust żądzy, otworzyłbym szeroko drzwi przeciwnikowi. Róg odezwał się bliżej. Próbowałem ustalić pozycję widmowego oddziału w dole. Widziałem tylko niebieskie ognie na szczytach kurhanów. Tylko niektóre były tak oświetlone. Siła, która dopiero co pojawiła się we mnie, zaprzestała na chwilę prób stania się mną i udzieliła mi kilku informacji. Zgromadzone u stóp mogiły moce nie odważą się wspiąć na Har Rests. Biorąc zaklętą czarę do rąk w tym miejscu, dokonałem wyboru na dobre lub na złe. Niewidzialna istota, z którą się w ten sposób sprzymierzyłem, w zasadzie nieświadomie, mogła zapewnić mi ochronę, ale i okazać się niebezpieczna. Znaleźliśmy się w terenie, który ma własne zabezpieczenia. Ine znów zaczęła szlochać. Uznałem, że przede wszystkim ze złości. Schwyciła opończę, okręciła się nią, odwróciła do mnie plecami, skuliła przy wielkim głazie, w napięciu wpatrując się w mrok. Róg zagrał po raz trzeci, wciąż w oddali. Deszcz i wiatr smagały nas bezlitośnie. Córka Garna milczała uparcie. Nie mogłem zajrzeć do ciemnych przesmyków między kurhanami, ale wyczułem, że wróg częściowo się wycofał. Możliwe, że Ine już o tym wiedziała. Niebo pojaśniało mimo deszczu i chmur, gdyż zbliżał się ranek. Niebieskie światła zbladły i zgasły. Dopiero teraz zobaczyłem wyryte głęboko w kamieniu symbole runy. Nie mogłem ich odczytać, tak bardzo różniły się od naszych liter. Na przeciwległym krańcu głazu, po wschodniej jego stronie, może nawet nad sercem tego, kto był tu pogrzebany, ujrzałem zarys czary podobnej kształtem do daru Gunory, lecz bez twarzy rogatego łowcy. Nad wizerunkiem naczynia dostrzegłem jeleni wieniec. Rogi, które najwidoczniej były ozdobą diademu jakiegoś starożytnego wielmoży. Dartif o podwójnym mieczu. Podniosłem do góry rozwartą dłoń, jakbym pozdrawiał wodza przed bitwą, chociaż niewiele o sobie wiedzieliśmy. To jakieś imię? Otulona w opończę Ine spojrzała na mnie ponuro. Wypowiadam imię, pozdrawiam wielkiego pana. Odparłem świadom, że nie ja to robię, lecz ukryta we mnie siła. To była bitwa na Farfel. Omiotłem spojrzenie ogromne cmentarzysko. Kiedy słudzy ciemności pod wodzą Archona przybyli z północy i róg wojny wezwał wszystkie zastępy światła, tutaj stoczono ostatni bój. Walczyli i zginęli. Ich świat się skończył. W tej wojnie nikt nie zwyciężył. Pozostało po niej tylko wspomnienie lepszych czasów. Opowiadałem to wszystko, ale zrozumiałem dopiero wtedy, gdy skończyłem mówić. Ogarnął mnie wielki smutek, przemijający smutek, jaki umie wywołać zręczny bard.
Śpiewa on o czynach wielkich wojowników z przeszłości, o zwycięstwach i klęskach, wzbudzając w nas przekonanie, że w dawnych czasach ludzie byli lepsi i silniejsi od nas, dając nam przykład bohaterów, z którymi możemy się porównać i których powinniśmy naśladować. Albowiem ludziom potrzebne są takie wzorce, chociaż gdy rozglądają się wkoło, widzą tylko swoich małostkowych, podłych współplemieńców. Lecz jeśli uwierzą, iż kiedyś istnieli prawdziwi bohaterowie, wielu postara się im dorównać. Dlatego właśnie słuchamy bardów i niektórzy z nas płaczą w duchu, a innych chwyta głuchy gniew, że życie nie jest już takie jak dawniej. Ale wspomnienia dodają siły naszym ramionom i hartują charakter i wolę. I stajemy do walki, kiedy niebezpieczeństwo zagraża nam w naszych czasach. To bardowie łączą przeszłość z teraźniejszością, dając nam nadzieję. Nie byłem bardem i nie wysłuchałem opowieści przy wtórze harfy. Mimo to spojrzałem na podobiznę rogowej korony, wiedząc, że nie mogę się równać ze spoczywającym pod nim wojownikiem. Lecz nie czułem się też od niego gorszy, gdyż byłem kimś innym i miałem w sobie zalążki tego, czego sam dokonam w życiu. Wprawdzie ranek był mglisty, ale sięgaliśmy już wzrokiem poza kurhany. Nic nie poruszało się między nimi. To, co skradało się pod osłoną nocy, odeszło. Wyciągnąłem rękę do Inie na poły, oczekując, iż znów będzie ze mną walczyć. Nie spodobała mi się ta myśl. Dokąd idziesz? Zapytałem, nie ruszając się z miejsca. Dopóki nie położyłem jej ręki na ramieniu, nie postawiłem na nogi. Nie byłem pewny, dokąd pójdziemy. Róg grał na zachodzie i coś popychało mnie w tamtą stronę, chociaż powinienem skierować się na wschód, gdyż na wschodzie była dolina jej ojca. Na zachód, odparłem w końcu. Spojrzała poza mnie i obrzuciła wzrokiem otoczenie Farfel. Był to otwarty, rozległy teren z rzadka porosły niewielkimi zagajnikami. Czy rzuciłeś wróżebne kamienie na szlak? Zapytała. Jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś wymienił moje imię rano przed bitwą. Odwdzięczyłem się innym naszym wierzeniem. Dlatego nie sądzę, bym umarł dzisiaj. A póki człowiek żyje, wszystko jest możliwe. Wiążąc mnie, tylko sam sobie szkodzisz. Są tacy, którzy czekają na mnie i na dziecko, które noszę w łonie. Pozwól mi odejść. Nie jestem już córką Garna. Jestem przyszłą matką syna, który będzie najpotężniejszym z ludzi. Wzruszyłem ramionami. Wciąż wierzyła w iluzję, którą podsunęła jej tamta wiedźma. Możliwe jednak, że nie była już dziewicą. Wiedziałam tylko, że na jakiś czas splotły się nasze losy i że nie oddam jej siłom, z którymi walczyłem w świątyni Księżyca. Kiedy krętą ścieżką zeszliśmy z kurhanu Dartifa, zobaczyłem na niej mnóstwo śladów rozszczepionych kopyt, wielkich łap, co więcej, niekształtnych pazurzastych stóp, podobnych do ludzkich, a nawet butów.
Wszystkie tak głęboko się odcisnęły, jakby miały stać się dla nas ostrzeżeniem albo wręcz otwartą groźbą. Doszliśmy tą ścieżką aż do strumienia. Tam zatrzymaliśmy się i zjedliśmy skromny posiłek z szybko kurczących się zapasów. Ja zaś wreszcie napełniłem wodą manierkę. Należało też coś upolować, jeśli chciałem oddalić widmo głodu. Farfel było dużą równiną rozciągającą się między dwoma łańcuchami górskimi. Wschodnie góry musiałem więc przebyć przed przygodą w Czarnej Wieży. Przyglądając się majaczącym na zachodzie szczytom, pomyślałem z niechęcią o kolejnej przeprawie, kiedy to jedynym przewodnikiem byłoby moje wewnętrzne przekonanie, że tą właśnie drogą powinienem iść. Ulewa zamieniła się w mrzawkę. Moje odzienie i opończa Ine szybko przemokły. Mogliśmy schronić się w zaroślach, które zauważyłem ze szczytu kurhanu. Wolałem jednak pozostać na otwartej przestrzeni. Wśród drzew zbyt często groziło mi niebezpieczeństwo. Zawiesiłem manierkę u pasa z sakwą na ramieniu i wstałem. Ine bynajmniej się nie spieszyło. Mokre włosy lepiły się do głowy i ramion. Wyglądała jak zjawa z jakiejś dawnej opowieści. Bardzo chciałem ofiarować jej lepszy przyodziewek, lecz długiej sukni ani krótkiej podróżnej szaty nie można wyczarować z trawy i krzaków. To szaleństwo! Uderzyła pięścią w pierś. Puść mnie! Niczego w ten sposób nie osiągniesz. Zwiększasz tylko ich nienawiść do siebie. Teraz nie trzymam cię siłą, odpowiedziałem zmęczonym głosem. Ta walka tak mnie wyczerpała, że najchętniej odszedłbym, pozostawiając ją jej losowi. Nie mogłem jednak tak postąpić. Więzisz mnie! Do spółki z tym, który teraz jest w tobie. Więzisz mnie! Wybuchnęła, podnosząc głos. Obyście obaj zginęli tak straszną śmiercią, jak gryfon od zaklętej strzałki. Wstała powoli, jakby opuściły ją siły, skierowała się na zachód i zaczęła iść. Jej blada twarz stężała w grymasie niechęci. Oddaliliśmy się tylko trochę od strumienia, który przeszliśmy w bród, kiedy nagle Ine podniosła głowę i zwróciła ją na północ. Wróciły jej siły. W nagłym przypływie energii odrzuciła opończę, jakby okrycie ciała nic dla niej nie znaczyło, i pomknęła niczym strzała. Jej smukłe nogi połyskiwały bielą jak u galopującego konia. Zatrzymałem się tylko po to, by podnieść z ziemi opończę, a potem ciężko ruszyłem za nią. Miała nade mną przewagę, gdyż przeszkadzała mi w biegu kolczuga i ciężki miecz. Mimo to nie znikła mi z pola widzenia, a nawet udawało mi się zmniejszyć dzielącą nam nas odległość. Na szczęście trzymała się otwartej przestrzeni. Byłoby gorzej, gdyby ukryła się w którymś z zagajników. Wydawało się jednak, iż zupełnie o mnie zapomniała. Przypuszczałem, że ten, kto ją już raz schwytał, teraz znowu zarzucił sieć czarów. Teren się podnosił. Ine bez trudu wbiegła na zbocze, czasami nawet przeskakiwała to jakieś szczeliny, to kamienie, wciąż do przodu. Zniknęła za szczytem góry, lecz ja uparcie wlokłem się za nią. Kiedy wreszcie ja dotarłem na wierzchołek i spojrzałem w dół, na moment stanąłem jak wryty. Czekano na nas.
Zobaczyłem wiedźmę w czerni, która rzucała czary w świątyni księżyca. Towarzyszył jej jeden z latających potworów. Walczyłem z takim w pobliżu jego nory. Tym razem jednak była to samica, znacznie wyższa od staruchy. Wprawdzie leniwie wachlowała się skrzydłami, lecz pazurzaste stopy mocno trzymała na ziemi. Z prawej stała inna postać i to na jej widok zwolniłem kroku. Ujrzałem coś, co łączyło cechy człowieka i zwierzęcia i to najgorsze cechy obu gatunków. Jego ciało od pasa w dół porastała szczeciniasta sierść, a nogi kończyły się wielkimi jak u byka kopytami. Równie ogromny i podobny do byczego miał przyrodzenie, tak rzucające się w oczy, jakby było dlań źródłem pychy albo swego rodzaju orężem. Powyżej pasa sierść rzedła, chociaż rosła gęściej na piersi, barkach i w górnej części ramion. Same ramiona były zbyt długie i zakończone wielkimi, zwisającymi nisko rękami. Ale najbardziej zaskoczyła mnie głowa i twarz tego stwora. Osobliwie jakoś przerażająco przypominała oblicze zdobiące moją czarę. Tamto tchnęło szlachetnością, od tego zaś biło zło. Wydawało się, że jedną istotę rozszczepiono na dwie części, wszystko co dobre w jej naturze gromadząc z jednej strony, a całe zło z drugiej. Ten zwierzoczłek był przeciwieństwem rogatego pana i nie nosił korony. Jeleni wieniec nie górował nad jego gęstymi, rozczochranymi kudłami. Odchyliwszy do tyłu głowę, wrzasnął przeraźliwie. Ten okrzyk był zwierzęcym rykiem, a zarazem triumfalnym śmiechem. Tymczasem stojąca obok niego wiedźma podniosła wysoko ręce, poruszając palcami jak czółenkiem tkackim. Skrzydlata poczwara uśmiechnęła się, ukazując długie kły. Ines, zdając się nie dostrzegać zagrożenia, biegła w stronę nieświat- nie, niesamowitej trójcy. Dopiero potknąwszy się ukryty w trawie kamień, zwolniła nieco kroku. Znajdowałem się zbyt daleko, by ją zatrzymać. Zdając się na los, rzuciłem w ślad za nią zwiniętą mokrą opończę. Opończa rozwinęła się w powietrzu. Trafiłem lepiej niż się spodziewałem, gdyż przemknęła nad głową dziewczyny, a potem spadła prosto na nią. Ines z rozpędu zrobiła jeszcze jeden duży krok, po czym przewróciła się oślepiona. Dobiegłem do niej, podczas gdy Ines szamotała się z opończą. Śmiech zwierzoczłeka ucichł. Powietrze rozdarł skrzekliwy śpiew staruchy, każde zaś słowo, które wypowiedziała, zdawało się szarpać na kawałki niebo nad naszymi głowami. Zwierzoczłek wstał, szczerzył zęby z rękami opartymi na kosmatych biodrach. Emanowało od niego zadufanie zabijaki, zwycięzcy w wielu bitwach. Był bardzo pewny siebie, a jego oczy płonęły czerwienią. Odniosłem wrażenie, że w tych oczodołach nie tkwią zwyczajne organy wzroku, lecz jakieś narządy naginające świat do jego woli. Skrzydlata poczwara zakołysała się i spięła na palce, coraz szybciej i mocniej bijąc skrzydłami. Wyczułem, że szykuje się do ataku na mnie i wyciągnąłem miecz.
Widok obnażonego brzeszczotu pobudził człekokształtną bestię do jeszcze głośniejszego rechotu. Z całej siły objąłem ramieniem Inę. Gdyby podeszła do nich, gdyby tamto babsko położyło na niej ręce, byłaby ostatecznie zgubiona i nie wyzwoliłaby jej żadna moc, którą mógłbym przywołać. Umarłoby wszystko, co było w niej dobre, czyste i ludzkie. Lepiej, żeby zginęła, niż miałaby dalej żyć taką, jaką by się wówczas stała. Śmierć była najcenniejszym darem, jaki mogłem jej teraz ofiarować. Jasno pojąłem, że trzy potwory wezmą ją wtedy, kiedy tylko im się to spodoba. Tak, lepiej poderżnąć jej mieczem gardło. Zrób to, młody durniu! Czerwone ślepia zwierzoczłeka rozłysy. Daj ją nam we krwi, weźmiemy ją jeszcze chętniej, dodał szyderczo. A więc ich władza sięgała poza szybką i spokojną śmierć. Przeraziło mnie to do szpiku kości. Zarazem jednak nie mogłem od niego oderwać wzroku, chociaż bardzo się o to starałem. Był tak podobny do łowca, jednocześnie taki zagubiony i zły. Ludzka natura zawiera dobro i zło. Wizerunek na czarze przyciągnął lepszą cząstkę mojej istoty. Ku tej istocie skłaniała się moja zła strona. To prawda, jasno i szybko myślisz, głupcze. Będziesz mój, jeśli tego zechcę. I zrobił jakiś gest. Ogień rozgorzał w moich lędźwiach. Zalała mnie fala pożądania tak silnego, jak wtedy, gdy stanąłem przed mieszkańcem Czarnej Wieży. Odrzucić na bok opończę, posiąść dziewczynę, którą obejmuję. Zacisnąłem dłoń na rękojeści miecza, miecza tak mocno, że wpiłam się w ciało. Ten ból obudził mnie z transu i zdołałem oderwać wzrok od władczego spojrzenia człekokształtnej bestii. Poczułem, że jednocześnie zaciska się wokół nas sieć czarów, którą tkała starucha. Ja, jeśli będę miał szczęście, umrę, ale los inny będzie znacznie gorszy. I wówczas zwróciła się do mnie siła, która zawładnęła częścią mnie tej nocy spędzonej wśród kurhanów. Mogłem ją przyjąć albo odtrącić. Jeżeli zechcę zaakceptować to, czym się stałem, muszę to zrobić całkowicie, do końca. Ale ja byłem tylko człowiekiem, jako człowiek kroczyłem własną drogą. Zgodzić się zostać narzędziem jakiejkolwiek mocy, dobrej czy złej, czy to znaczy wyrzec się samego siebie? Czas. Potrzebowałem czasu. Nie miałem go już. Bez namysłu odchyliłem głowę i spojrzałem w ołowiane niebo, które zamknęło się nad nami jak sklepienie zamkowego lochu. Całe nasze otoczenie stało się jednak szare. Poszarzały nawet liście i trawa. Wszystko, co żyło, przybrało barwę śmierci. Zwilżyłem wargi językiem. Jeszcze przez chwilę, tylko przez chwilę lgnąłem do Elrona, którego znałem. Do Elrona, którym zawsze byłem. Potem zaś zawołałem. Hej, hola, kurnusie!
Wydawało mi się, że schwyciła mnie i wywróciła na nice potężna dłoń. Moja krew popłynęła w inny sposób, a kości się przemieściły. Zatrząsłem się od stóp do głów, jakbym szarpnął mną huraganowy wiatr. Straszny ból przeszył mi czaszkę. Widziałem jakiś korytarz, w którym jeden zamach otworzył mnóstwo zamkniętych dotąd drzwi, do wnętrza i na zewnątrz. To, co kryło się za nimi, wydostało się na wolność. Kim byłem? Nie umiałbym powiedzieć. Usłyszałem i zobaczyłem to, czego nie umiałaby określić słowami ani nazwać nikt z mojej rasy. Szarpiący, rozdzierający ból złagodniał. Jak długo to trwało? Mój umęczony umysł odniósł wrażenie, że wiele dni. Rozejrzałem się. Ine przykucnięta u moich stóp podnosiła na mnie nieprzytomne oczy. Strużka śliny płynęła z kącika jej otwartych ust. Tamta trójka nadal zagradzała mi drogę. Jednak skrzydlata poczwara przestała się uśmiechać. Zwierzoczłek zaś rechotać. Wyszczerzył za to zęby i ogień płonął już nie tylko w jego oczach, lecz i wokół całej postaci.